Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy od drugiego śniadania. Generalnie zaczynamy od milk baru, baru mlecznego, ale w innym wydaniu, ponieważ jest to tak naprawdę bar z różnymi słodkimi rzeczami, bar Krystyny, jurorki MasterChefa Juniora w Stanach Zjednoczonych, więc generalnie ja zawsze takimi szlakami chodzę i chętnie też spróbuję, co tutaj mamy. Generalnie mamy tutaj różne ciastka, różne lody i tak dalej. Ja sobie wziąłem takie najbardziej polecane, czyli mamy chocolate chocolate cookie, czyli to co lubię, czyli podwójna czekolada, ciasteczko. Dodatkowo mamy jeszcze compost cookie, ale do tego jeszcze wrócimy, bo z tym będę miał jeszcze lody, więc to potem. A na razie strzelcie łapkę w górę na szybkości, subskrypcję z dzwoneczkiem i przechodzimy do odcinka, a ja próbuję mojego ciasteczka i zaraz wam opowiem, jak mi smakowało. Tutaj mamy lody. Swoją drogą. Aha, czyli mamy lody sobie z takiej maszyny, ale one są niezwyczajne, ponieważ są właśnie o smaku ciasteczek tych takich z czekoladą i z czymś jeszcze, nie wiem w sumie z czym to jest. Dlatego mamy polecany dodatek, czyli chrupki takie z, no kukurydziane chrupki. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ja szybko jem, bo już mi się topi. Słuchajcie, nie moja wina, że ja ciągle jem, ale tu jest tyle smaków w Nowym Jorku do odkrycia, że no trudno. Znaczy nie, no generalnie trochę się teraz przeszliśmy po bardzo, bardzo dobrych deserach. Wiem, że nie po kolei, no ale trudno. Nie po kolei to jedliśmy. Generalnie pyszne lody, takie słone delikatnie od solonego karmelu. Ciastko naprawdę, miałem dużo ciastek czekoladowych, a było naprawdę bardzo dobre i co więcej mogę wam powiedzieć. Jestem teraz w Gotham West Market. Jest tutaj Ivan Ramen, czyli miejsce, gdzie można zjeść, po opiniach wiemy, że dość smaczny ramen tutaj. To też jest trochę taki przełom, ponieważ jakby Ten Iwan, właściciel restauracji, stosuje nietypowe metody robienia ramen. Zresztą ja zaraz spróbuję i wam powiem. Na przykład samą tą innowacją jest to, że wziąłem sobie ramen solony solą morską, zazwyczaj jest to sos sojowy. Zobaczymy, czy będzie miał smak umami, czyli tego, który powinien dominować w ramen. I jak to będzie smakowało z solą morską? No zobaczymy, a ja już nie mogę się doczekać, więc jem i zaraz wam opowiem o moich wrażeniach. Słuchajcie, jesteśmy właśnie na lotniskowcu. Jest to lotniskowiec, który działał jeszcze w czasach II wojny światowej. Generalnie teraz można go zwiedzać i oryginalne rzeczy, które na nim były. Tutaj mamy różne miejsca, gdzie odbywały się różne narady. Ja idę wam pokazać, jak to wygląda na górze. Tam też są bardzo ciekawe samoloty pokazane, więc było jedzenie teraz dla każdego coś miłego. Swoją drogą ramen pyszny, aczkolwiek zupełnie inny niż znałem. No, bardzo dobry, bardzo dobry mi smakował. Jesteśmy na górze lotniskowca. Różne samoloty mamy. No generalnie to jest bardzo duże, nie? Jak ja czasem takimi statkami pływam, wiecie, pasażerskimi, no to to zupełnie nie jest ten poziom wielkości. Wiadomo jednak też, że statki wojskowe większe. No i co, słuchajcie, pochodziliśmy sobie trochę tam w środku, tutaj mamy różne samoloty. I co mogę powiedzieć? Bardzo fajnie, jeszcze z panoramą Manhattanu na dodatek. Więc też coś ciekawego, czego oni wtedy nie widzieli, bo wtedy nie było wieżowców. No naprawdę, bardzo spoko. Ale właśnie to jest fajne, że to jest wszystko oryginalne, właśnie lotniskowiec, który też wiele razy ucierpiał podczas wojny. No i on został wyremontowany i bardzo w fajny sposób zrobiony. Naprawdę mi się tu bardzo podoba. Jestem właśnie na High Line. Jest to bardzo ciekawe miejsce tutaj w Nowym Jorku. Dlaczego jest ciekawe? Dlatego, że widzicie, tu są tory, to są stare tory kolejowe i w tym miejscu zrobili sobie taki deptak. Pod nami są normalnie ulice, a my na górze, tak jak kiedyś właśnie biegły tory, sobie chodzimy, jest to fajny teren taki, stosunkowo cicho tu jest, no oczywiście poza wieczorami, bo wtedy się odbywają różne imprezy. Sporo ludzi tu chodzi, bo to jest bardzo ciekawe miejsce, takie zazielenione, a to rzadko można spotkać w Nowym Jorku, więc naprawdę bardzo fajnie. I co więcej mogę powiedzieć, ja się tutaj przechadzam High Line'em, bo bardzo fajnie tu jest i ja wam też bardzo polecam to miejsce.
Mamy wieczór, także już jest ciemno. Jesteśmy w bardzo rozpoznawalnym, szczególnie wieczorem miejscu tutaj. Jest to Times Square, widzicie tutaj wiele różnych kolorowych wyświetlaczy i tym podobnych. Dlatego nawet mimo tego, że jest już ciemno, to tutaj jest jaśniej niż normalnie. Nie no, ale tak serio fajnie tak zobaczyć, no. Fajnie przyjść tutaj wieczorem właśnie, bo tak oto już raz widziałem, no to nic specjalnego, ale wieczorem naprawdę to się wszystko świeci, jest bardzo fajnie, ładnie. No i co, to nie jest koniec mojej wieczornej przechadzki, więc zaraz zobaczycie więcej. Rockefeller Center, Rockefeller Plaza. Generalnie słuchajcie, kolejne miejsce bardzo ładnie oświetlone. A <laughs> i tak nie zobaczycie pewnie góry tego budynku. Generalnie jest to bardzo wysoki budynek. Właśnie Rockefeller Center. Tutaj też normalnie, znaczy w zimę jest lodowisko tam za tym murkiem. I ta bardzo słynna choinka na przykład z Kevinsa w Nowym Jorku. Tutaj właśnie ta choinka też stoi. Co więcej mogę, słuchajcie, wam powiedzieć. Jedziemy tam na górę zobaczyć panoramę Nowego Jorku nocą. Mamy to, jesteśmy na samej górze Rockefeller Center. No, możecie zauważyć, nad nami już nic nie ma. Co mogę więcej powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Wam pokażę jeszcze trochę widoków, ale że jest to dość tłoczno, to gadał już nie będę, więc dzięki wam za oglądanie. To tyle na dzisiaj. I pa!